Dzień dobry, witam Państwa, z tej strony Arkadiusz Balcerowski, serwis analityczny insiderfx. Mamy piątek, trzeci dzień kwietnia, punktualnie godzina 7. Rozpoczynamy przegląd rynku złotego, co wydarzyło się w tym tygodniu na rynku polskiej waluty. Ten tydzień na rynku USD-PLN był względnie stabilny. Rynek w dalszym ciągu respektuje taką średnioterminową, krótko średnioterminową linię trendu wzrostowego, która widzimy kolejno jest testowana. W tym tygodniu rynek ponownie odbił się, w zeszłym tygodniu właściwie pod koniec odbił się od tej linii i zmierzał w kierunku wyższych poziomów, jednak 3,79 ten poziom okazał się póki co nie do pokonania. Rynek wyrysował nam tutaj propodażową świecę, potencjalną formację objęcia bessy. No i drugi dzień z rzędu, wczorajsza sesja to potwierdziła. Aktualnie wciąż jednak warto pomyśleć o odnawianiu tych pozycji długich w rejonie właśnie tej linii trendu wzrostowego, która jest teraz wsparciem w średnim terminie dla rynku dolar-złoty. Ewentualne wybicie tego 3,79 poziomu powinno nam otworzyć drogę w kierunku 3,91 tej strefy, która jest istotna z punktu widzenia wykresu miesięcznego. Jak widzimy, szczyty tutaj z tych z 2008 roku, o czym już wspominałem w poprzednich komentarzach. Później ewentualnym poziomem 4,08, o czym również wspominałem, jednak póki co mówiłem, że warto spoglądać na wykres miesięczny. W zeszłym tygodniu skończył nam się, na początku tego tygodnia skończył nam się marzec. Widzimy świecę generalnie no nie sprzyjającą dalszym wzrostom USD-PLN, aczkolwiek wiele będzie zależało tutaj od sytuacji na eurodolarze, tak? Jeśli eurodolar będzie dalej spadał, jeśli te nastroje, ta korekta, która wydawała się już kończyć na eurodolarze, rzeczywiście będzie już finiszować, co będzie uzależnione od dzisiejszych danych z USA, danych z rynku pracy, to rynek USD-PLN może pokonać ten poziom 3,79 i brnąć dalej w kierunku nowych szczytów. Euro PLN. Na Euro PLN działo się w tym tygodniu dość sporo. Rynek na początku tygodnia przetestował ten poziom tej strefy tutaj w tym miejscu 4,10, około 4,10, następnie zszedł w kierunku tych minimów z ubiegłego tygodnia. No i ponownie zeszliśmy jeszcze nieco niżej na fali właśnie wyprzedaży europejskiej waluty w kierunku 4,05. 4,05 okazał się takim poziomem póki co granicznym.
I odbiliśmy w kierunku tej strefy, następnej takiej lokalnej strefy oporu w kierunku 4007, 408. Co na euro PLN, przechodząc na wykres tygodniowy, może od razu widzimy ten poziom 4,05. Później takim większym wsparciem powinno być poziom 4,403, który faktycznie może bronić rynek euro PLN-a, PLN-a w ogóle przed większą aprecjacją. Ciekawe słowa w tym tygodniu powiedział prezes RPP Marek Belka, który twierdził, że liczy na to, że PLN będzie szedł w kierunku euro, tak? Czyli sądzi, że PLN będzie się osłabiał. To już nie pierwsze słowa przewodniczącego Rady Polityki Pieniężnej, który zauważa zbyt mocną polską walutę w stosunku właśnie do euro. Myślę jednak, że ten poziom taki, który mamy obecnie, byłby do przyjęcia zarówno ze strony eksporterów, jak i importerów. Jest to dość taki równy poziom, w okolicy 4, 4,05. Co nam przyniesie jednak rynek, to będzie, tak jak mówię, zależało bardziej od tego, co się wydarzy na głównej parze walutowej, niż od samych danych makroekonomicznych z Polski. A co poznaliśmy w tym tygodniu? Ten tydzień nie był obfity w dane makro. W poniedziałek inflacja konsumencka, inflacja ta od strony wydatkowej PCE z USA, która lekko była powyżej konsensusu. We wtorek nieco lepszy odczyt PKB za czwarty kwartał w Wielkiej Brytanii, a także sporo lepszy wskaźnik Conference Board zaufania konsumentów z USA. Środa to spadek nastrojów menedżerów w przemyśle polskim, jednak ten spadek nie był mocny. Indeks PMI wciąż podtrzymuje swój wysoki, wysoki poziom. Aktualnie jesteśmy w pobliżu 55 punktów, to zatem wciąż jest bardzo, bardzo dobrze. No i przede wszystkim prywatny raport ADP z USA, który no, rozczarował, do tego subindeks ISM, indeksu ISM dla przemysłu także jest mocno w dół, co nam może dzisiaj nieco popsuć na humory podczas publikacji tych payrollsów z USA. Aczkolwiek szanse na odczyt powyżej 200 tysięcy są jak najbardziej realne, o czym pisałem więcej w ostatnich postach na stronie serwisu. Zachęcam do lektury przed dzisiejszym odczytem NFP.
I w dniu wczorajszym bardzo dobry odczyt wniosków o zasiłek dla bezrobotnych, które jednak mocno już nie zrewidowały w dół średniej czterotygodniowej średniej kroczącej, tej średniej w ujęciu miesięcznym, która jest znacznie wyżej niż w miesiącu lutym. Tyle na rynku euro PLN. Spójrzmy na wykres CHF PLN. Rynek CHF PLN w formacji trójkąta symetrycznego na wykresie H4. W dalszym ciągu mamy taką konsolidację, która coraz bardziej się nam tutaj zawęża. Na wykresie dziennym to wciąż wygląda na takie balansowanie między 3,85 a 3,92. Co tutaj grać, ewentualne możliwe trady, to wciąż właśnie gra taka range trading, tym niemniej aktualnie ten zasięg nam się znacznie, znacznie zmniejszył, zatem dobrym rozwiązaniem wydaje się poczekanie nieco, co nam pokaże sytuacja na tym rynku w przyszłym tygodniu po okresie świątecznym, kiedy to może wybijemy się którąś ze stron i wówczas będzie szansa na jakiś większy ruch trendowy. Warto zauważyć, że z jednej strony euro PLN jest silnie skorelowany właśnie z CHF PLN, jednak z drugiej strony silny frank w tym tygodniu spowodował, że para właśnie frank-złoty jest względnie stabilna i konsoliduje się w takim bardzo, bardzo wąskim zakresie rzędu 2-3 groszy, tak? Jak na taką parę to jest to naprawdę nieduży zasięg. Co ciekawe, rentowności polskich dziesięciolatek w tym tygodniu znów kolejny tydzień bardzo spokojnie. Tygodniowy zasięg zaledwie około 8-9 punktów bazowych, zatem to nie inwestorzy dłużni wpływali na kurs polskiej waluty w tym tygodniu. I na koniec spójrzmy oczywiście na rynek funt złoty. Rynek funt złoty również bez większej zmienności. Przepraszam. Już za chwilę wracamy. Bez większej zmienności, tak jak mówiłem, mimo tego lepszego odczytu PKB z Wielkiej Brytanii, który miał miejsce we wtorek, funt w dalszym ciągu jest pod presją, co widać na rynku stopy procentowe, gdzie stawki są dość, dość stabilne. Wczoraj nastąpiło lekkie odreagowanie stopy w funcie.
nieco wzrosły, zwłaszcza na krótkim końcu, zarówno w stawkach stawki IRS, jak i stawki kontraktów FRA. Aczkolwiek to takie jednorazowe odreagowanie póki co nie stanowiło jakiejś większej motywacji do kupna brytyjskiej waluty. Stąd też rynek GBP PLN w dalszym ciągu balansuje między takim zniesieniem 50% Fibonacciego tego ruchu wzrostowego, o którym już wspominałem w ubiegłych tygodniach, a tym poziomem konsolidacji, właśnie tą strefą konsolidacji. Pokonanie tej strefy dopiero będzie szansą do zawierania pozycji długich, aczkolwiek już takie pozycje proponowałem w ubiegłym tygodniu ze stopem poniżej właśnie tych minimumów. Te pozycje są oczywiście jeszcze aktualne, aczkolwiek póki co widzimy, że no, popyt na funta zdecydowanie spadł. Dlatego też wydaje się dobrym rozwiązaniem nieco poczekanie i może pewna reakcja na rynku właśnie stopy procentowej, która wytworzy jakąś większą dywergencję i da większe pole przestrzeni do wzrostów funta. Celem dla wzrostów ewentualnie 5,70, 5,72 te poziomy w pierwszej kolejności, no i później, tak jak mówiłem wcześniej, te szczyty z poprzednich tygodni. Co w przyszłym tygodniu? Dzisiaj oczywiście jeszcze odczyt payrollsów. Pragnę przypomnieć dzisiaj, że nie ma sesji oczywiście praktycznie w żadnym kraju. Odczyt payrolls jednak nastąpi zgodnie z harmonogramem o godzinie 14:30, co może skutkować większą zmiennością na rynku walutowym właśnie na skutek mniejszej płynności. W poniedziałek wielkanocny to odczyt usługowego indeksu ISM z USA. Wtorek to posiedzenie Banku Australii. Co ciekawe, tutaj rynek nie oczekuje zmian, aczkolwiek stawki na rynku FRA, na rynku stopy procentowej wskazują, że takie prawdopodobieństwo występuje. Na tę kwestię zwrócimy uwagę jeszcze w dniu dzisiejszym. A także finalne odczyty PMI dla usług również we wtorek. Środa to inflacja konsumencka ze Szwajcarii, a także chyba figura tygodnia, czyli publikacja Minutes z ostatniego posiedzenia Rezerwy Federalnej. Czwartek payrolle z Australii, dane z rynku pracy Australii, tak, no i decyzja Banku Anglii, która nie powinna wywołać żadnej tutaj zmienności większej na funcie. I w piątek inflacja, dane o inflacji z Chin, inflacja konsumencka i producencka, a także produkcja przemysłowa z Wielkiej Brytanii i kolejne dane z rynku pracy, tym razem z kanadyjskiego rynku pracy.
To tyle w dniu dzisiejszym. Sytuacja na rynku polskiej waluty niespecjalnie się zmieniła, z wyjątkiem właśnie euro PLN, który w tym tygodniu dość mocno spadał. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję za uwagę. Pragnę w tym momencie również życzyć wesołych świąt wielkanocnych i spotykamy się jak zwykle w przyszłym tygodniu w piątek na kolejnym przeglądzie rynku złotego.